Osiem sposobów na inwestowanie niewielkich kwot jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, nawet od stu, dwustu czy pięciuset złotych. W tym nagraniu odkryjesz aż osiem sposobów na inwestowanie mniejszych kwot jeszcze w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a dwie ostatnie mogą Cię naprawdę zaskoczyć. Dowiesz się, jak mogą wyglądać Twoje zyski, jeśli wejdziesz w te aktywa. Na koniec zobaczysz, które opcje mogą dać Ci stabilność i będą dla Ciebie najbardziej opłacalne, a które potrafią zaskoczyć swoją zmiennością, więc koniecznie zostań do końca. Zarządzanie pieniędzmi i rozwijanie kapitału nie musi być zarezerwowane tylko dla osób z dużym portfelem. Jeżeli masz do dyspozycji kwoty rzędu stu, dwustu czy pięciuset złotych, również możesz zaplanować efektywną strategię inwestycyjną. Klucz tkwi w zrozumieniu, które aktywa lepiej sprawdzają się przy niewielkich nakładach, a które, choć potencjalnie atrakcyjne, no, mogą generować większe koszty transakcyjne lub y, wymagać wyjątkowej cierpliwości. Z moich wskazówek możesz wybrać jedną strategię bądź połączyć kilka, tworząc y, zróżnicowany portfel. Niezależnie od drogi, ważne jest, byś konsekwentnie dokładał nawet niewielkie sumy i unikał emocjonalnych decyzji. Okresowe wpłaty i systematyczne podejście pozwalają maksymalnie wykorzystać efekt procentu wkładanego, co w dłu-, w dłuższym horyzoncie generuje solidne rezultaty. Pamiętaj też o dywersyfikacji. Nie warto stawiać wszystkiego na jedną kartę. Różne aktywa zachowują się odmiennie w zmiennych warunkach rynkowych, a jeśli utrzymasz balans w portfelu, masz większą szansę, e, zabezpieczyć się przed nag-, nagłymi spadkami. Na pierwszy ogień idzie złoto, czyli klasyka, która tak naprawdę nie zawsze jest najlepsza dla inwestowania małych kwot, ponieważ często występują dodatkowe koszty i różnica między ceną spot a realną ceną zakupu. Złoto uchodzi za ponadczasowy symbol bezpieczeństwa. Sporo osób, e, przekonuje, że utrzymuje wartość, chroni przed inflacją i nadaje się na długoterminową lokatę. Czy sprawdza się jednak przy inwestowaniu małych sum i małych kwot? Kiedy kupujesz fizyczne złoto, na przykład w postaci monet czy sztabek, płacisz wyraźnie więcej niż aktualna cena spot. Cena spot jest z reguły dostępna dla hurtowych nabywców, a przy transakcji detalicznej to musisz wziąć pod uwagę koszty produkcji, marżę producenta, no i dealera. Im mniejsza gramatura, tym zwykle wyższa marża i większy spread, czyli różnica między ceną zakupu a ceną skupu. Przykładowo sztabka jednogramowa może mieć, y, kilkuprocentowy narzut ponad cenę spot, y, gdybyś na przykład musiał szybko spieniężyć zakup.
Jednouncjowa moneta, czyli około trzydzieści jeden przecinek jeden grama, cechuje się zwykle mniejszym spreadem. No, problem w tym, że jednorazowy wydatek no, już nie jest niski, bywa bardzo wysoki, co może przekraczać Twoje możliwości, jeżeli stawiasz na regularne, niewielkie wpłaty w D C A. Ostatnie lata pokazały, że w polskiej walucie złoto potrafi notować przyzwoite wzrosty. Na przykład w ciągu roku może przebić nawet trzydzieści procent zysku. Jednak historycznie na przestrzeni dekad złoto wypada troszkę słabiej w porównaniu z szerokim rynkiem akcji, takim jak na przykład Standard and Poor's pięćset. Zmienność także nie działa na korzyść złota. W niektórych okresach buja nim mocniej niż z dużymi indeksami akcyjnymi, w innych mniej. Może to zaskakiwać, bo panuje przekonanie, że złoto jest no, stabilnym, prawdziwym pieniądzem. W praktyce no, jego wykres również miewa głębokie spadki i wzloty. Z perspektywy małych kwot spory problem stanowi wysoki koszt wejścia, jeśli chcesz uniknąć ekstremalnego spreadu. Teoretycznie można kupować mniejsze monety, no ale wtedy spread rośnie. Złoto może być rozsądnym dodatkiem do zróżnicowanego portfela, na przykład pięć do piętnastu procent, jednak w kontekście wyłącznie małych kwot no, wypada raczej słabiej. Chyba że w tak zwanej wersji papierowej, czyli kontraktowej. Długoterminowo nie zapewnia też aż tak dobrej stopy zwrotu jak szeroki rynek akcji. W skali prostego rankingu złoto nie jest złym aktywem samym w sobie, lecz przy niewielkich, regularnych wpłatach wiele innych opcji może być dla Ciebie po prostu skuteczniejsze. Teraz weźmy na tapetę E T F-y na szerokie rynki. Taka esencja prostoty i dywersyfikacji. E T F, Exchange Traded Fund, daje dostęp do całego koszyka akcji, jak na przykład S P pięćset, M S C I World czy M S C I A D W I. I to za pomocą pojedynczego instrumentu finansowego. W praktyce to sposób na objęcie udziału w wielu firmach naraz, bez konieczności wyszukiwania konkretnych przedsiębiorstw. Dla kogoś, kto inwestuje mniejsze kwoty, E T F-y są świetnym rozwiązaniem, bo można dokonywać drobnych zakupów, na przykład rzędu stu czy pięciuset złotych w D C A. Otrzymujesz szeroką dywersyfikację w jednym ruchu. Unikasz konieczności bacznego śledzenia kondycji każdej spółki. Wadą dla niektórych może być brak tak zwanego złotego strzału. Minusem jest to, że no, nie masz szans na wytypowanie gwiazdy rynku, której kurs urośnie kilkadziesiąt razy w krótszym okresie. Jednak w przypadku niewielkich kwot prawdopodobieństwo takiego złotego strzału jest niezwykłe, niezwykle znikome. A czas i wiedza, jaką musiałbyś zainwestować w analizę, no, bywają nieadekwatne do potencjalnych zysków. Więc patrząc z punktu widzenia zarządzania ryzykiem, jest, jest to bardzo dobre rozwiązanie. Rynek akcji historycznie bije większość innych aktywów, przynajmniej jeżeli chodzi o dłuższy horyzont, czyli kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat. Miewa jednak okresy załamań.
kiedy wartość portfela spada Ci o trzydzieści, czterdzieści, a nawet i sześćdziesiąt procent. Musisz więc zaakceptować zmienność i liczyć się z tym, że krach na giełdzie prędzej czy później nadejdzie. Dla cierpliwego, długoterminowego inwestora, który nie boi się większych wahań, E T F-y na szerokie rynki mogą być absolutną podstawą portfela, także przy bardzo niewielkich, regularnych wpłatach. Ocena? Relatywnie bezpieczna droga do wzrostu w perspektywie lat, duża łatwość wejścia od małych kwot i niskie koszty transakcyjne. Skoro bierzemy pod uwagę E T F-y, no to zajmijmy się też no, akcjami indywidualnymi, które są kuszące, lecz też czasochłonne. Jak to wygląda w praktyce? Zamiast kupować cały indeks, możesz wybierać konkretne spółki, licząc na wyższy zwrot. Być może celujesz w takie perełki jak Apple, Microsoft czy Tesla na wczesnym etapie. Jednak badania pokazują, że większość zysków na rynku akcji generuje wąska grupa spółek. Jeśli nie uda Ci się trafić właśnie w te cztery do pięciu procent najlepszych, no wyniki będą gorsze od szerokiego indeksu. Selekcja konkretnych spółek wymaga wiedzy i śledzenia rynku. Należy analizować raporty finansowe, monitorować trendy i nastroje gospodarcze. Jeśli zamierzasz inwestować stosunkowo małe sumy, może się okazać, że wysiłek, zwłaszcza na starcie, no, nie rekompensuje Twoich efektów. Dla początkującego i niezbyt zamożnego inwestora indywidualne wybieranie akcji no, może nie być optymalnym sposobem rozwijania kapitału, choć perspektywa zysku jest kusząca. Mimo że istnieją ludzie, którzy pasjonują się analizą firm i czerpią z tego przyjemność, no nie jest to konieczne, aby osiągać zadowalające stopy zwrotu. Wybranie spółek o solidnych fundamentach zajmie trochę czasu, ale jest możliwe uzyskanie ponadprzeciętnych zysków. Moja ocena? Raczej dla tych, którzy mają już sporą wiedzę lub naprawdę kochają tą formę inwestowania. Często najlepszą lokatą jest inwestowanie w umiejętności. Wiele osób pomija ten element, a może być kluczowy, dlatego weźmiemy go teraz pod uwagę. Wzrost zarobków pozwala o wiele szybciej zwiększyć kapitał do inwestowania. Szkolenia, kursy, książki czy konferencje w dziedzinie, w której pracujesz, często dają większy i szybszy zwrot niż nawet najlepsze transakcje na giełdzie. Internet jest pełen darmowych materiałów, ale płatne szkolenie lub porządne książki no, potrafią przyspieszyć proces o miesiące, a nawet lata. Jeśli dana umiejętność umożliwia wyższe zarobki lub rozwój własnej działalności, no, koszt kursu może Ci się zwrócić wielokrotnie.
Swoją drogą zapraszam Cię do kliknięcia w link w moim bio, jeśli chcesz się tego nauczyć i być naprawdę skutecznym i świadomym inwestorem. Pamiętaj, że nie trzeba wydawać majątku, by zacząć w ogóle naukę. Kluczowe jest, by nie stać w miejscu. Im bardziej podnosisz kompetencje, tym większą część dochodów możesz przeznaczyć na sensowne inwestycje. Dlaczego to tak istotne przy małych kwotach? Bo kiedy dysponujesz niewielkimi środkami, nawet najlepsza stopa zwrotu procentowo no, nie zapewni Ci wielkich sum. Z kolei zapanowanie nad swoimi finansami osobistymi, nauka inteligencji finansowej, emocjonalnej pozwala Ci dużo szybciej pomnożyć łączny majątek. Moja ocena? No to jest top of the top. Jedna z najważniejszych dróg, by zbudować poważniejszy portfel w przyszłości. Skoro na początku wzięliśmy pod uwagę złoto, to teraz srebro, czyli tańszy brat złota, ale czy lepszy? Srebro, podobnie jak złoto, uznaje się za metal szlachetny o charakterze bezpiecznej przystani. Cena monety czy sztabki no, jest dużo niższa, co ułatwia zakupy przy małych kwotach. Równocześnie spread i koszty dystrybucji zwykle bywają wysokie, choć często y, uznaje się je za łatwiejsze do przełknięcia no, niż w przypadku y, najdrobniejszych gramatur złota. Srebro bywa mocno zależne od popytu przemysłowego. Różnica między ceną spot a ceną sprzedaży także potrafi być zauważalna, a długoterminowo srebro, podobnie jak złoto, nie pobija raczej rynku akcji. Wahania cen srebra bywają większe niż w przypadku złota. Ostatnie lata pokazały wyraźne skoki i spadki, co z jednej strony oferuje możliwość atrakcyjnych zysków w krótkim czasie, a z drugiej zwiększa ryzyko nietrafionego momentu zakupu. Dla inwestora ceniącego spokojny rozwój kapitału może to być zbyt nerwowe. Atutem jest niższa cena jednostkowa monety, co umożliwia kupno fizycznego srebra za dużo mniejsze pieniądze niż w przypadku jednouncjowego złota. Mimo wszystko pod względem długoterminowego potencjału i ograniczonej zmienności srebro przegrywa z innymi aktywami. Moja ocena? Można spróbować, ale na pewno jako dodatek do portfela, który po prostu go dywersyfikuje, a nie dominująca opcja w Twoich inwestycjach. Więc idziemy dalej. Nie ma chyba bardziej stabilnego filaru portfela niż obligacje skarbowe. Obligacje to dług emitowany przez państwo. Kupujesz je, a rząd zobowiązuje się wypłacić określony procent w zamian. Polskie obligacje skarbowe mają kilka typów, w tym antyinflacyjne, na przykład dziesięcioletnie E D O, które zapewniają oprocentowane, oprocentowanie powiązane ze wskaźnikiem inflacji.
Kluczowe jest to, że ich wartość nominalna nie buja się na co dzień jak w przypadku kursów akcji. Póki państwo jest wypłacalne, a nasze jest, kapitał jest praktycznie bezpieczny. Obligacje tworzą stabilizującą część Twoich inwestycji. Zwykle nie generują spektakularnych stóp zwrotu jak akcje, ale chronią przed głębokimi spadkami w trudnych czasach. Jeżeli źle znosisz emocjonalne wahania, część kapitału w obligacjach pomoże Ci spać spokojniej. Dużym atutem jest możliwość ich kupowania już od stu złotych. To idealne dla systematycznego odkładania drobnych sum. Przy inwestowaniu niewielkich kwot obligacje skarbowe, zwłaszcza te indeksowane inflacją, mogą być naprawdę świetnym wyborem uzupełniającym do akcji, E T F-ów czy innych aktywów. Moja ocena? Pewne, wygodne i dostępne dla drobnych inwestorów, choć oczywiście nie dadzą zawrotnych zysków, to pozwolą Ci spać spokojniej. Kolejnym aktywem są kryptowaluty. Od bardzo ryzykownej spekulacji do długoterminowej nadziei. Kryptowaluty to szeroki rynek, od drobnych shitcoinów o wątpliwej wartości po uznane projekty z dużą kapitalizacją, takie jak Bitcoin, Ripple czy Ethereum. Szukanie szybkiego zysku w niesprawdzonych tokenach no, bywa ekstremalnie ryzykowne. Może się udać, ale częściej jednak kończy się stratą. Największe kryptowaluty mają już pewną historię i zgromadziły wokół siebie pokaźną, pokaźne społeczności. Bitcoin bywa nazywany cyfrowym złotem. Ethereum rozwija technologię smart contracts. X R P daje, zdaje się podstawą DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów. Stopy zwrotu z przeszłości no, były naprawdę imponujące, ale nikt nie gwarantuje, że tak będzie zawsze, tym bardziej, że się pomniejszają. Kryptowaluty charakteryzują się ogromną zmiennością, co oznacza, że w krótkich okresach możesz odnotować siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent spadku. Jakie widzę ich miejsce w Twoim portfelu z podejściem do małych kwot? Na pewno są dla ludzi o mocnych nerwach. Kryptowaluty są naprawdę ciekawym dodatkiem, na przykład pięć do dziesięciu procent portfela. Zakup niewielkimi sumami jest relatywnie prosty, bo giełdy krypto umożliwiają zakup już za kilkadziesiąt złotych. Trzeba jednak mieć świadomość ryzyka i raczej stawiać na długoterminową strategię kup i zapomnij, niż próbować ciągłego spekulowania. Moja ocena? Warto mieć niewielką ilość w portfelu, ale trzeba też mieć w pamięci, że duża zmienność i brak pełnej regulacji mogą sprzyjać emocjonalnym decyzjom, no, które nie służą budowaniu długoterminowego bogactwa. Jeżeli natomiast chcesz mieć satysfakcję z regularnych wypłat, no to koniecznie zwróć uwagę na akcje dywidendowe. Spółki dywidendowe wypłacają część zysków bezpośrednio akcjonariuszom. Możesz więc regularnie otrzymywać środki, co stanowi dla wielu osób konkretny dowód, że ich inwestycja pracuje. Motywacja jest duża, zwłaszcza kiedy rosnąca dywidenda może z czasem pokrywać Twoje comiesięczne potrzeby, czego Ci życzę oczywiście.
E, Z jednej strony dywidenda e, buduje w tobie pozytywne wzorce inwestowania długoterminowego. E, Chcesz trzymać spółki, bo regularnie otrzymujesz od nich zyski. Z drugiej strony pojawia się kwestia podatków i rozliczeń, zwłaszcza gdy akcje są zagraniczne. Ponadto trzeba samodzielnie wybrać stabilne, dobrze zarządzane firmy lub E T F dywidendowy. To oznacza analizę i większe zaangażowanie niż w przypadku zwykłych E T F-ów. E, Możesz kupować e, polskie akcje dywidendowe, co bardzo ułatwia rozliczenia z fiskusem, ale ogranicza dywersyfikację geograficzną. Jeśli dopiero zaczynasz i nie masz dużego budżetu, no jest to ścieżka o nieco wyższym progu wejścia niż najprostsze E T F-y. Dla niektórych osób e, dywidendy e, staną się świetnym motywatorem, ale warto pamiętać, że brak szerokiej dywersyfikacji no, stwarza też dosyć spore ryzyko. Moja ocena? Spółki dywidendowe potrafią zachęcać do strategii kup i trzymaj, lecz wymagają e, nieco czasu i rozliczeń, a wyniki e, mogą być gorsze niż w przypadku pasywnego inwestowania w globalne indeksy. Jednak e, bardzo dobrze motywują i uczą takiego systematycznego inwestowania oraz są też dobrym składnikiem dywersyfikującym Twój portfel. Jak widzisz, przed Tobą jest pełen wachlarz możliwości. Z jednej strony e, masz klasyczne kruszce złoto, srebro, z drugiej dynamiczny rynek akcji, E T F-y, spółki indywidualne czy spółki dywidendowe, e, stabilne obligacje skarbowe, e, czy w końcu kryptowaluty dla fanów wysokiego ryzyka i rollercoastera. Możesz też zainwestować w siebie, co nierzadko daje największą długofalową stopę zwrotu. Żadne z tych rozwiązań nie jest z gruntu złe. Kluczowe jest dopasowanie ich do poziomu ryzyka, jaki jesteś w stanie zaakceptować oraz e, do Twojego celu finansowego. W budowaniu e, sensownego portfela pomocne jest łączenie strategii. Na przykład dominujący udział E T F-ów plus niewielka domieszka krypto, metali, a do tego obligacje dla ochrony Twojego kapitału. Niezależnie od wybranej drogi, staraj się stale rozwijać swoje kompetencje, bo wyższy dochód zawsze przyspiesza Twój proces inwestowania. Teraz znasz już osiem typów aktywów, które możesz rozważyć przy inwestowaniu Twoich niewielkich kwot. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, e, zostaw komentarz e, z Twoimi doświadczeniami i planami na następny rok.